Jaka to jest szmata odpalona. One is short. No Gala go zabił, kurwa mu mówię, no nie zaufał mi. Kurwa. Dresy z prania śmierdzą, no ja pierdolę. Witam, witam, witam wszystkich. A zagram z jeden mecz, może dwa zagram. Niedużo dzisiaj C S A. Ta kooperacja, dzięki wielkie. Dziękuję też Ciesielek za cztery, jojo, jak my się...
Oh, my Glock.
Rozkręc... Co oni robią? Rozkręcałem się Ciesielek z kooperacją.
Don't shift push.
Dzięki za cztery. Olu dostał. No nie!
Side outside.
No.
I smoke uh, window.
Ej!
Short, short.
Spokojnie, ja się rozgrzewam dopiero. Jezus Maria, co się dzieje dzisiaj?
One window. Nice. Where where?
To be, to be.
Dziesiąt groszy.
Jungle.
Jungle.
Come come come.
A, top middle.
What?
Short, help me, help me. Come.
O to odpal... Co?
Coming.
Come B, come B.
No, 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 no.
D.
Come B.
Church.
B. Oh my god, man. Flipping hell. That's uh, don't uh,
No, ale poszedł teraz, co?
Set.
No patrz jak ten... Kurwa mi...
Go.
window up.
Тут посередине.
Peekaboo.
Last one up scar.
Last is apartments.
He pushed probably.
Yeah, maybe behind.
Oh, he's down B.
Nice.
Thank you.
Nice.
My ping is a thousand.
I, I, I grenade fast.
O co chodzi?
Bomb A.
I'm no longer like.
Тихо, тихо.
Be clear, so.
Pit two, pit two. Last two Tetris.
Kurwa, no podpaliłem se.
Let's
Może to molo wygra rundę. Podpis Mateo?
На.
Pod profilem jakim?
Easy.
Takie mam
Знаете,
How did I not take that with the A K?
ustawienia teraz. G T A po F jeden.
Дима.
No w chuj cheaterów, ciężko. Siema Komarel. Ten...
Ема, минус два хп, ё-моё.
Patrz, kurwa. Underpass one.
Б, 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 Б.
To ruskie są?
Начал.
Narzeczona Temacji, witaj Paguś, mam
Уйди, дай.
Cześć.
prośbę. Czy mógłbyś jakoś sensownie skończyć streama, a nie o pięć rano, bo mój przyszły niedoszły ma na osiem do roboty.
Блин. B coming.
Dzięki i pozdrawiam trzy dwa złote i sześćdziesiąt osiem groszy.
Ой.
Last car and ups.
Апс.
Yy, wiedziałem, że to się tak skończy, te streamy do późna.
Take up. Why you pick?
Pick guys.
O, forty less, B-house. Dziękuję. Mało mam P W R F P S-ów na G T A na Rados, no mało mam. trzydzieści czterdzieści. Zależy kiedy restart, bo wiesz. Dziękuję za donata. Oczywiście, oczywiście postaramy się dzisiaj wcześniej skończyć, wcześniej spać wszyscy. W końcu ja też jutro wstaję rano, bo muszę się spakować na wyjazd.
Nice, take up, take up.
Wyjeżdżam.
Uh,
Damy radę.
I know, I know. Yellow.
Two default.
To default!
Okay,
Nie. Czemu tak długo w tego drugiego, no? Czemu tak długo w niego wchodziło?
Қаш, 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 қаш.
Short, short.
Қаш, қаш. Тығылып қал.
Jaka to jest szmata odpalona. No normalnie to teraz. One is short. No Gala go zabił, kurwa mu mówię, no nie zaufał mi.
short был. Минус сорок четыре.
No przegraliśmy tą rundę. Przegramy mecz znowu.
Мына Жасикің біліп тұр ғой шорт екенін.
Patrz jak on napierdala. Nie, no nie sami, znaczy jest kilku podejrzanych, ale nie wiem, czy cheatują.
Jungle one.
Jungle ten H P.
Palace one. Palace last.
Last.
Palace last. Palace.
Какой палас?
Убей.
Убил.
А, убил, nice.
Еще, еще, one more, one more.
Nie, ruskie, ruskie.
Палас?
Yeah, yeah. Тоқта. Не, не, Т три.
Rampa, ra
Tagged half.
Ładnie!
Повезло просто.
Napierdalamy, panowie.
Ci groszy.
One more B house.
Last petition.
<laughs> Napierdoliwszy!
Все, все.
Sio! Budżet, dobrze.
Все.
Maybe.
Under,
Boosted up, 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 up window.
Окей, окей, ч, ч, I know. Да.
Dobra, jadę! Spider peek! Spider peek!
Э,
Under window. Bo Elankola, jak muzyczka zaczęła grać, to wiedzieć, że musiałem już za czasem.
Кар. Nice. Просто.
Е.
Вот.
Пацаны, спасибо за игру.
Вот.
Спасибо.
Ты не будешь класс?
Nie wiem, jaki awans, jak ja mam pięć porażek w tej randze będzie.
Я все устал.
Класс хорош.
Нормально, призмаки.
Изи, изи десять. <laughs>
Завтра мороженое куплю.
Awansowałem, New Ranga! Hello! Udało się. Wyszedłem z, przed z wyjazdem samym.
Hello from Simon Gaming. Fancy that.
Oho, ban. Wyszedłem, wyszedłem z tego piekielnego ranga. Myślałem, że nigdy nie wyjdę. Nie wiem, jak to się stało. Chyba mi trochę odpuścili. Przecież ja miałem... Nie ma tu tego, jest w dokumencie. Zaraz wam pokażę. No tu były trzy wygrane, ale miałem cztery z rzędu przegrane. To jest chyba pod, przed, pod tym. Później były znowu trzy porażki. Nie wiem, jak to się stało, ale... Piękna sprawa.
Pa para pa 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 para pa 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 para pa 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 para pa pa pa.